Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku Justa Animuje i dzisiaj opowiem Wam, jak powstaje czwarty epizod Chimer. Mój serial jest tworzony przeze mnie, nie mam do pomocy oczywiście innych osób, dlatego wykonuję go po pracy. Postanowiłam, że obiorę sobie taką strategię przypominającą troszeczkę animatorów z większych studii, a mianowicie, że na starcie każdy rysownik tworzył ruch do jednej przypisanej mu postaci. No wiadomo, że Justa się nie sklonuje, więc tak naprawdę przez pewien czas rysowałam jedną postać, wykonywałam jej podstawowy ruch, a potem przechodziłam do kolejnych bohaterów. W czwartym odcinku Chimer pojawią się już w zasadzie te wszystkie chimery, które mam narysowane i niektóre zobaczycie w-, na tym filmiku, a także postacie ludzi. Będzie to Kora, będzie to Marta, będzie profesor Minami, będzie Satoru oczywiście i będą nowe postacie ludzkie, które wkrótce poznacie. Mówię wkrótce poznacie, bo jeszcze myślę, że powstanie filmik z tak zwanych od kuchni. Teraz jestem, dzisiaj zaczynam tak naprawdę pracę nad postacią Kory, czyli mamy pierwszą postać ludzką i wracam do tego systemu, że biorę sobie scenariusz, rysuję podstawowy ruch postaci i robię różne sposoby poruszania się postaci, które będą użyte w animacji. Nie mam tutaj oczywiście klatek tak zwanych kłapów, bo ilustracje z tymi momentami, gdzie nasza postać Kory będzie się odzywała do innych bohaterów, zostawiam sobie na koniec. Czyli najpierw rysuję postacie ogólnie, różne fazy ruchu wybranych bohaterów, potem w-, będę wykonywała tła, między innymi będę musiała dorysować troszeczkę, tu Wam zdradzę, laboratorium profesor Minami i jeszcze jedną taką lokację, ale w czwartym odcinku przede wszystkim główną rolę nie będą odgrywały krajobrazy, ale tak naprawdę umowne jakieś tam osiedle, które widzieliście też na chwileczkę w wcześniejszym epizodzie. Tutaj będzie bardzo dużo miało do znaczenia pokazanie w różnych ujęciach kamery relacji pomiędzy Korą a Martą. Tu Wam tak zdradzę, no bo to są dwie siostry i będzie taki klasyczny konflikt dwóch bohaterek.
A co na to w tym przypadku chimery, no to będziecie oglądać czwarty epizod, to się przekonacie. Więc wracając do etapu animacji, rysowałam pierw tymi czerwonymi liniami, to to był podstawowy szkic, a tymi czarnymi na kolejnej warstwie, no to już jest postać bardziej szczegółowa. W tym pliku mam tak naprawdę pierwsze takie parę klatek, jak Kora będzie przemieszczała się z jednego miejsca na drugie oraz jak będzie właśnie w takim bardziej statycznym ujęciu i będzie za chwileczkę patrzyła na swoją siostrę. Takie trochę kowbojskie ujęcie, że pierw widzimy jednego bohatera, następnego i w różnych takich, one się będą troszeczkę jakby pojedynkować na argumenty. A kto będzie przyczyną konfliktu pomiędzy bohaterkami? To się już przekonacie w odcinku czwartym. Myślę, że jeśli wszystko będzie dobrze, to w kwietniu będzie odcinek czwarty na kanale, a tak naprawdę zależy mi na tym, żeby był, ponieważ chcę go wysłać na konkursy. Trzeci odcinek troszeczkę mi przepadł, ale ewentualnie mogłabym trzeci odcinek spróbować wysłać, ale myślę, że czwarty odcinek pod kątem animacyjnym może być całkiem ciekawy. I myślę, że już po szkicach widzę, że na pewno będzie to jeden z dłuższych odcinków. Zdecydowanie dłuższy niż epizod trzeci. Ale to zobaczymy, to jeszcze w praniu wyjdzie, no bo tak jak mówię, będą dialogi pomiędzy postaciami, będą nowe postacie ludzkie, których jeszcze nie narysowałam. I oczywiście będzie kwestia wspomnianego tutaj, wspomnianych relacji. Dobra, nie będę Wam spoilerować. Oczywiście najwięcej rzeczy dowiedzą się w pierwszej kolejności aktorzy głosowi, którzy będą odgrywać rolę postaci. Czyli gdybym miała podsumować, na jakim etapie jestem, jeśli chodzi o chimery, to mam narysowane ruchy postaci chimer. Teraz zaczynam rysować ludzi, potem będę tworzyć tła i potem troszeczkę wrócę, znów będę nakładać na te tła postacie, a to znaczy, że będę też dorysowywać klatki z gadaniem bohaterów. Czyli będę wtedy na etapie animowania kłapów. I nie ukrywam, że kiedy tworzę animację, to jest mój ulubiony etap jak na razie. Jeśli chodzi o animowanie postaci człowieka, to myślę, że można to sobie tak za-, zapamiętać, ułatwić sprawę, że na pierwszej klatce warto sobie na przykład narysować kontury twarzy postaci i sobie zapam-, zapisać ten kontur, tak skopiować i ten fragment rysunku i nanosić na kolejną klatkę, bo rysowanie cały czas obrysu twarzy jest problematyczne. Efekt oczywiście zmiany dadzą włosy, które na różnych klatkach ko-, korze układają się odrobinę troszeczkę inaczej. To, że Kora ma taką anime fryzurę, no to też pomaga celowo postacie właśnie z animacji japońskiej mają takie fantazyjne fryzury, bo nie trzeba rysować też bardzo dużo klatek, żeby stworzyć iluzję ruchu, bo te fantazyjne fryzury bardzo łatwo ułatwiają pracę. Tak jak duże oczy czy śmieszne miny postaci, które też sprzyjają temu, że fajniej się to ogląda. Przypominam, że moje animacje są wykonywane domowymi metodami. Ja się staram na etapie tworzenia moich postaci jak najlepiej pokazywać na przykład ruch postaci. Mam nadzieję, że w czwartym odcinku będzie lepiej to się kleiło niż w poprzednich epizodach, ale to oczywiście już by będzie wasza ocena, czy bardziej wam się to oglądało lepiej, czy nie. Ja z mojej strony nie będę wam zdradzać więcej szczegółów, jeśli chodzi o fabułę. Może coś tam wy-, wykminicie na przykładzie tych szkiców, które tutaj się pojawiają w tym filmiku, podglądowych klatek z chimerami, ale no właśnie. Ale czy czwarty odcinek będzie tro-, zgodny troszeczkę z pierwowzorem, z cyfrowym wyzwaniem, czy nie? Czy już zaczynamy zmieniać historię? To przekonajcie się wkrótce sami. Jeśli chodzi o takie sprawy jeszcze bieżące związane z moim kanałem YouTube, to przypominam, że mamy dwadzieścia pięć lat Rysicy Urszuli, dwadzieścia pięć lat moich postaci. I na temat samej Rysicy, na temat serii Największy Skarb Świata, a także na przykład na temat serii Harry Potter, który w tym roku również ma dwudziestopięciolecie, jeśli, jeśli chodzi o polski fandom. O tym też będę opowiadać. Myślę, że może jeśli chodzi o Harry'ego Pottera, to wrzucę to na Kulturę na Trzepaku. Ale sprawy tworzenia animacji oczywiście zostają na moim pierwszym kanale. To tyle w tym odcinku i widzimy się w kolejnych Justa Animuje. I zachęcam Was do trzymania kciuków za moje tutaj postacie.